Czcigodny księże proboszczu, szanowna pani kurator, szanowny panie dyrektorze, szanowni państwo dyrektorzy innych szkół z terenu gminy Niemce, szanowni państwo nauczyciele, szanowna młodzieży tej szkoły i dzieci uczęszczające do tej szkoły, szkoły wyjątkowej, szkoły imienia błogosławionego biskupa Gorala, krewnego naszego obecnego tutaj pana profesora Cezarego Tarachy. Szkoła wyjątkowa, miejsce wyjątkowe, klimat wyjątkowy. Jako wojewoda lubelski miałem przyjemność kilka razy uczestniczyć w uroczystościach, które się tutaj odbywały, uroczystościach rzeczywiście znakomitych, a i inicjatywach, które wykraczały poza standardy, które w szkołach w Polsce mamy. Szkoła, która kształci dzieci i młodzież na najwyższym poziomie. Szkoła, która osiąga bardzo dobre wyniki w egzaminach. Szkoła położona niezwykle blisko granic Lublina, a zatem rzeczywiście szkoła z wielkimi perspektywami również na przyszłość. I w tej szkole właśnie w gminie Niemce, w powiecie lubelskim, w województwie lubelskim rozpoczynamy, można powiedzieć, obchody Dnia Edukacji Narodowej, których punkt kulminacyjny będzie miał miejsce 14 października w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w Warszawie. Ale już dzisiaj od poniedziałku rozpoczynamy świętowanie. A świętować jest co? Bo chcemy podkreślać wagę i rolę nauczycieli i wychowawców w rozwoju społeczeństwa polskiego, narodu polskiego, państwa polskiego. Wiele wyzwań przed nami, wiele planów przed nami, wiele projektów, które są w dalszym ciągu analizowane i dyskutowane. Cieszę się z jutrzejszego spotkania w Warszawie wszystkich kuratorów z całej Polski, którzy będą również na ten temat debatować. Wiele rzeczy do zmiany, mamy tego pełną świadomość wszyscy. Musimy uatrakcyjnić zawód nauczyciela, podnieść etos pracy nauczyciela, spowodować odzyskanie przynajmniej części tego wielkiego autorytetu, którym nauczyciel był i powinien być darzony ze strony wszystkich, nie tylko dzieci, nie tylko młodzieży, ale także rodziców i ze strony całego społeczeństwa. W tym kierunku zmierzają wszystkie nasze propozycje, które są na stole i są do dyskusji. Jesteśmy w dialogu niełatwym ze związkami zawodowymi, które przedstawiły nam swoje stanowiska jeszcze w piątek w ubiegłym tygodniu, tak jak się umawialiśmy. Te stanowiska będą podlegać analizie. Ta analiza będzie dokonywana również jutro wraz z państwem kuratorami, po to, żeby 22 października na spotkaniu pełnego składu zespołu do spraw statusu zawodowego nauczyciela można było posuwać do przodu nasze dyskusje. Posuwać do przodu dyskusje, których efektem będzie poprawa pracy, poprawa sytuacji pracowniczej i statusu zawodowego nauczyciela. Nauczyciela, któremu my wszyscy zawdzięczamy wszystko. Bez względu na to, w jakim wieku się znajdujemy, pana dyrektora też znakomicie ktoś wykształcił i pan dyrektor jako znakomity szef tej placówki tutaj w Ciecierzynie, w gminie Niemce, przecież nie wziął tego znikąd. Wziął to pan dyrektor z rodziny, która świetnie pana dyrektora wychowała, tak jak was wychowują wasi rodzice, ale wziął to pan dyrektor również od swoich wychowawców i nauczycieli, również ze szkoły podstawowej. Wszyscy zawdzięczamy ogromnie wiele naszym nauczycielom i właśnie nauczycielom w tym tygodniu kłaniamy się. Ja się ogromnie cieszę, że mogę również dzisiaj wyróżnić odznaczeniami państwowymi i dyplomem uznania również nauczycieli z tej szkoły. Panu dyrektorowi pragnę wręczyć dyplom uznania oraz laur niepodległości dla szkoły podstawowej tutaj w Ciecierzynie, który będzie dodatkowym jeszcze materiałem dydaktycznym dla dzieci. Wszystkiego najlepszego wszystkim Państwu nauczycielom z tej szkoły, z gminy Niemce, z powiatu lubelskiego i z województwa lubelskiego życzy minister edukacji i nauki.